Pędź, koniku, pędź, jak północny wiatr!
Nadszedł czas na małą degustację spermy.
Sperma!
Za dużo.
Masz tu dolara, Pops, i dawaj dupy.
Ale muszę cię uprzedzić, że...
Srałem.
Całą noc trwałem, żeby wymyślić jakiegoś oryginalnego drinka, a udało mi się stworzyć tylko
Mylać.
Karl, ty gamoniu, wypiłem ten twój eliksir i zamieniliście się w przerażające spermo przedszkolanki. Słuchajcie, gamonie, bo zaraz rozwalę to.
Konia.
Karl, masz pięć sekund, żeby wylizać mi psuty.
Niestety, Johnny, nie masz ci.
Wpadka. Co? Nie, chodźmy coś wszamać. Ja stawiam, ty żujesz.
Co kurwa? Czekałam na tę chwilę, odkąd wyruchałeś mi serce. Zaraz, co to ja robiłam, żeby nakłonić swoje maleństwo do jebania? No powiedz.
Kutas, mm, pierdol się.
Chyba mam tu gdzieś jeszcze trzy słoiczki tartej sraczki.
O nie, mamo, tylko nie
Sraczka.
Cały się pobrudziłeś. Będę cię musiała wykupić.
O, mamo, panuj trochę nad sobą. O, chyba właśnie leci mi sperma.
Leje się sperma, płynie jak rzeka.
Coś taki ponury kutas.
Pops, masz raka.
How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm